Istnieje różnica między starzeniem się a dojrzewaniem. Czas nas postarza, lecz to ból nas naprawdę kształtuje. A skoro już tu jesteś, skoro ten tytuł przyciągnął twoją uwagę, to znaczy, że gdzieś głęboko czujesz ból. Ból, który wynika z poczucia, że twoja wartość, twoja obecność nie jest dostrzegana. Ból, który jest tak ciężki, że aż utrudnia C I swobodne oddychanie. To uczucie, że jesteś niewidoczny, mimo że stoisz w centrum życia. To poczucie, że dajesz z siebie wszystko, a otrzymujesz w zamian jedynie obojętność, brak uznania. Być może ten ból towarzyszy C I przez całe życie. Może byłeś tym, który zawsze był w cieniu, a inni zbierali laury. Może w rodzinie, w której się wychowywałeś, twoje potrzeby, twoje pragnienia nigdy nie były dostrzegane. Może spędziłeś lata, a nawet dekady, próbując zasłużyć na miłość, szacunek, na zwykłe ludzkie uznanie. I teraz, w wieku dojrzałym, kiedy myślisz, że w końcu zasłużyłeś na to, by być docenionym, zdajesz sobie sprawę, że jesteś tak samo niewidzialny, jak byłeś zawsze. Ale co, jeśli powiem C I, że rozwiązanie tego problemu nie leży w tym, byś szukał uznania na zewnątrz, ale w tym, byś spojrzał wewnątrz siebie? Co, jeśli powiem C I, że ból, który odczuwasz, nie jest karą, lecz wezwaniem? Co, jeśli ten brak uznania, którego doświadczasz, nie jest dowodem na to, że jesteś bezwartościowy, ale lustrem, które odbija coś, czego sam w sobie nie widzisz? Dzisiaj zagłębimy się w głębiny ludzkiej psychiki, by odkryć odpowiedź, która wstrząśnie ich światem, bo da C I władzę nad swoim własnym. Poczucie bycia niewidocznym, brak uznania mimo starań. Głębokie pragnienie, by być docenionym za to, kim się jest. To jest ból, z którym żyje wiele osób, szczególnie w wieku dojrzałym. Czujesz, że twoje życie to ciągła walka, by zostać zauważonym. Dajesz z siebie wszystko, starasz się być dobrym człowiekiem, a w zamian dostajesz jedynie obojętność. I zadajesz sobie pytanie, dlaczego? Carl Jung, jeden z największych myślicieli dwudziestego wieku, dał nam odpowiedź, która może być trudna do przyjęcia, ale jest w niej ogromna siła. Jung uczył, że cień, te wyparte, niechciane, często wstydliwe części naszej psychiki, ma ogromny wpływ na nasze relacje ze światem. To nie jest coś, co możesz po prostu zignorować. To jest coś, co musisz zintegrować. Jak brak szacunku, którego doświadczasz, jest w istocie odzwierciedleniem twojego własnego, nieświadomego braku szacunku do siebie. Jeśli nie cenię sam siebie, jak mogę oczekiwać, że inni to zrobią? To jest pytanie, które Jung kładzie na stole. Jeśli mój wewnętrzny głos szepcze, że jestem nieudacznikiem, że jestem beznadziejny, dlaczego miałbym się dziwić, że inni to potwierdzają?
To, co widzisz w relacjach z innymi ludźmi, jest odbiciem tego, co masz w środku. To jest jak lustro, które odbija twoje własne, nieuświadomione braki. Jeśli inni cię nie szanują, to jest to sygnał, że ty sam nie szanujesz siebie. Jeśli inni cię nie doceniają, to jest to sygnał, że ty sam nie dostrzegasz swojej wartości. Jak cień, twoje wyparte cechy, jeśli jest nieintegrowany, sprawia, że inni nie widzą twojej prawdziwej wartości, bo ty sam jej nie dostrzegasz. Twoje wyparte cechy, twoje lęki, twoje słabości, to wszystko jest w cieniu. A ten cień rzuca cień na ciebie samego, a ty sam go nie dostrzegasz. Ale inni to czują, nawet jeśli nie potrafią tego nazwać. Czują, że coś w tobie jest nie tak. Czują, że brak C I spójności to jest jak piękny, majestatyczny dom, który ma zepsute fundamenty. Z zewnątrz wygląda pięknie, ale czujesz, że coś jest nie tak. Ludzie czują, że w tobie jest coś, co jest nieakceptowane. To jest ukryte bogactwo. Twoja prawdziwa wartość jest tam, w tobie. Ale jest ona zasłonięta przez cień, którego nie zintegrowałeś. Jak praca z cieniem i przyjęcie swoich wad uwalnia od potrzeby zewnętrznej walidacji. Prawdziwa moc nie leży w tym, co inni o tobie myślą, ale w tym, co ty sam o sobie myślisz. Odzyskanie władzy zaczyna się od pracy z cieniem. To bolesny proces, ale też niezwykle wyzwalający. Kiedy przyjmujesz swoje wady, lęki, swoje słabości, one przestają mieć nad tobą władzę. Przestajesz potrzebować zewnętrznej walidacji, bo prawdziwa walidacja jest w tobie. Nie da się zbudować majestatycznego domu na zepsutych fundamentach. Fundamenty to twoja samoakceptacja. Poczucie bycia oszustem, który gra rolę, by zadowolić innych. Pragnienie, by być autentycznym. To jest ból, który często pojawia się w wieku dojrzałym. Uświadamiasz sobie, że całe życie spędziłeś, budując fasadę, której celem było zdobycie aprobaty innych. A co z tego masz? Jak persona, fałszywa maska, którą budujesz, by zdobyć aprobatę, staje się w końcu więzieniem, które uniemożliwia C I bycie autentycznym. Wiesz, co jest w tym najbardziej bolesne? Że w pewnym momencie zapominasz, kim naprawdę jesteś. Tak bardzo przyzwyczajasz się do grania, że tracisz kontakt ze swoim prawdziwym, autentycznym ja. Persona jest jak więzienie doskonałości, które budujesz, by inni cię zaakceptowali. Chciałeś być dobrym ojcem, dobrą matką, lojalnym pracownikiem, miłym sąsiadem. Grałeś tę rolę tak długo, że stały się drugą naturą. Ale gdzie jesteś ty pod tą maską? Czy wiesz, co lubisz, czego pragniesz, czego się boisz?
Dlaczego szacunek zdobyty przez udawanie jest pusty i nigdy nie da ci satysfakcji? Szacunek, który zdobywasz, udając kogoś, kim nie jesteś, jest pusty, zimny, bezduszny. Nigdy nie da ci satysfakcji, ponieważ nie jest skierowany do ciebie. Jest skierowany do maski, którą nosisz. Zastanów się, czy ten szacunek, to uznanie naprawdę cię karmi, a może tylko sprawia, że czujesz się jeszcze bardziej samotny. To jest zimna aprobata. Jak strach przed byciem sobą, lęk przed odrzuceniem jest największym więzieniem, w którym możesz być. Prawdziwa wolność zaczyna się, gdy porzucasz lęk. Lęk przed odrzuceniem, lęk przed byciem sobą. To jest wolność od lęku, największe więzienie, w którym możesz być. Aktor, który tak długo grał rolę, że zapomniał, kim jest naprawdę. To tragiczne, ale prawdziwe. Poczucie, że twoje wady cię definiują, że nie możesz ich zmienić. Pragnienie, by znaleźć w sobie siłę i potencjał, które leżą w twoich wadach. To jest ból, który często towarzyszy nam przez całe życie. Ale co jeśli to, co wydaje się twoją największą wadą, jest w istocie twoją największą siłą? Jak to, co wydaje się twoją największą wadą, jest w istocie twoją największą siłą? Jung mówił, że w cieniu, w tym, co odrzucamy, leży złoto w błocie. Złoto, które może cię uszlachetnić i uczynić silniejszym. Złość, która wybuchła w złym momencie, jest w istocie energią, która, gdy jest skierowana w dobrym kierunku, może stać się twoim paliwem do zmian. Wściekłość, gniew, agresja – to wszystko może być użyte w konstruktywny sposób, by bronić swoich granic, by walczyć o to, w co wierzysz. Jak agresja, wściekłość czy gniew, jeśli są skierowane na wyższy cel, mogą stać się twoimi największymi sojusznikami. To jest wojownik, który się budzi. To wojownik, który leżał w tobie przez całe życie, uwięziony przez strach i wstyd. Alchemia duszy jest procesem, w którym przyjmujesz te wady, patrzysz im w oczy i przekształcasz je. Przekształcasz ołów w złoto. Zatruty miecz, który, jeśli zostanie użyty prawidłowo, może uwolnić cię od tego, co cię zatruwa. Jak proces integracji cienia jest alchemicznym procesem, który przekształca ołów w złoto. Nie możesz odrzucić swojej agresji, ale możesz ją skierować. Możesz użyć jej, by bronić tych, których kochasz. Możesz użyć jej, by walczyć o sprawiedliwość. To jest proces, który wymaga odwagi, ale to jest proces, który cię uwolni. Poczucie, że twoje życie minęło w pogoni za cudzymi oczekiwaniami. Pragnienie, by w końcu być autentycznym i żyć w zgodzie z samym sobą. To jest ból, który w wieku dojrzałym staje się nieznośny. Ale co, jeśli w wieku dojrzałym możesz w końcu porzucić maski, które nosiłeś latami?
Jak w wieku dojrzałym możesz w końcu porzucić maski, które nosiłeś latami. To jest to, co Jung nazywał procesem indywiduacji. To jest proces, w którym stajesz się całością, w którym integrujesz wszystkie części siebie, cień, personę, wszystko, co w tobie jest. To jest proces, w którym stajesz się niezależny od opinii innych, bo wiesz, że mądrość serca jest jedynym prawdziwym drogowskazem w twoim życiu. Jak to, co czujesz w głębi duszy, jest jedynym prawdziwym drogowskazem w twoim życiu. To, co czujesz w głębi duszy, jest jedyną prawdą, która ma znaczenie. Prawdziwa wolność to nie jest robienie tego, co chcesz, ale bycie tym, kim jesteś. Jak wolność to nie jest robienie tego, co chcesz, ale bycie tym, kim jesteś. To jest prawdziwa wolność. To jest skarb, który czeka na ciebie na końcu tej drogi. To jest stara mapa, która prowadzi do ukrytego skarbu, a tym skarbem jesteś ty sam. Poczucie, że twoje życie nie ma sensu. Pragnienie, by odnaleźć cel, który będzie wart twoich wysiłków. To jest ból, który często pojawia się w wieku dojrzałym. Ale co, jeśli to, co wydaje C I się przypadkowym cytatem, artykułem czy książką, jest w istocie odpowiedzią na twoje pytania? Jak to, co wydaje C I się przypadkowym cytatem, artykułem czy książką, jest w istocie odpowiedzią na twoje pytania? Jung wierzył, że nasza nieświadomość, ten ukryty ocean naszej psychiki, jest pełna symboli i obrazów, które próbują nam coś powiedzieć. Nasze sny, nasze marzenia, nasze intuicje, to wszystko jest językiem, którym nasza dusza mówi do nas. Odpowiedź jest w tobie. To nie jest coś, co musisz znaleźć na zewnątrz. To jest coś, co musisz odkryć w sobie. Jak to, co wydaje się twoją największą wadą, jest w istocie twoją największą siłą. Jungowska prawda mówi, że to, co wydaje się twoją największą wadą, jest w istocie twoją największą siłą. Musisz tylko nauczyć się słuchać. Musisz nauczyć się zadawać sobie pytania przed snem. Jak zadawanie sobie pytań przed snem może wywołać odpowiedzi w postaci symbolicznych obrazów. Sztuka zadawania pytań może wywołać odpowiedzi w postaci symbolicznych obrazów. A sny, te senne obrazy, mogą być latarnią, która oświetla ścieżkę tylko tym, którzy odważnie idą do przodu. Poczucie, że życie to ciągłe cierpienie, że nie możesz uwolnić się od przeszłości, od żalu, od ludzi, pragnienie, by w końcu poczuć ulgę i spokój. Ale co, jeśli to, co wydaje C I się bezpieczną przystanią, przeszłość, ludzie, relacje, jest w istocie złotą klatką? Jak to, co wydaje C I się bezpieczną przystanią, przeszłość, ludzie, relacje, jest w istocie więzieniem, które uniemożliwia C I pójście do przodu? Uwolnij się od iluzji, że inni mogą cię uratować. Prawdziwe zbawienie nie przychodzi z zewnątrz. Prawdziwe zbawienie przychodzi z wnętrza.
Jak to, co wydaje ci się twoją największą wadą, jest w istocie twoją największą siłą. Jungowska prawda mówi, że to, co wydaje ci się twoją największą wadą, jest w istocie twoją największą siłą. To twój ból, twoje cierpienie, twoje wady, to wszystko jest częścią ciebie. I to wszystko może być przekształcone w siłę. Jak jesień w naturze uczy nas, że nie wszystko, co chcemy zatrzymać, może zostać zatrzymane, a to, co naprawdę ważne, to to, co jest w nas. Lekcja z natury uczy nas, że jesień, mimo że jest porą utraty, jest też porą przygotowania. Natura uczy nas, że nie wszystko, co chcemy zatrzymać, może zostać zatrzymane. A to, co naprawdę ważne, to to, co jest w nas. Ptak, który mimo że ma skrzydła, nie może latać, ponieważ jest przywiązany do klatki. Uwolnij się od tej klatki. Poczucie, że twoje słowa nie mają znaczenia. Pragnienie, by twoja obecność była ważna, nawet gdy nic nie mówisz. To jest pragnienie, które często pojawia się w wieku dojrzałym. Ale co, jeśli w wieku dojrzałym twoja wartość rośnie, gdy mniej mówisz, a więcej słuchasz? Ta cisza to jest coś, co buduje się latami. To jest coś, co rośnie, gdy przestajesz udowadniać swoją wartość. Kiedy jesteś w pełni obecny w rozmowie, kiedy słuchasz bez osądzania, kiedy po prostu jesteś, inni czują się szanowani i docenieni. To jest coś, co daje C I godność, która nie zależy od nikogo. Jak stary, majestatyczny dąb, który nie musi udowadniać swojej siły, jest naturalnie szanowany. Stary, majestatyczny dąb, który nie musi udowadniać swojej siły, jest naturalnie szanowany. Tak jak ty nie musisz udowadniać swojej wartości. Twoja godność jest w tobie. Nauka stoicka przypomina nam, że prawdziwe cierpienie nie wynika z tego, co nas spotyka, ale z naszej interpretacji tego. A prawdziwa wolność nie zależy od tego, co posiadamy, ale od tego, jak reagujemy na to, co nam się przydarza.